Witam Państwa. No witam Państwa, jestem teraz polonezem tutaj pod takim barem jednym. I akurat zobaczcie, co przyjechało. Łada prosto z Ukrainy. Tutaj troszeczkę porozmawiałem właśnie tutaj z właścicielami, z Ukraińcami. Pomachajcie. Oj, nawet alarm jest. Na Ukrainie to dużo jeszcze chyba takich ład jeździ.
Це багато. Полонезів теж дуже.
Też dużo polonezów, tak? Na, na Ukrainie?
Р С О, Полонез.
Dużo, tak?
Ну, ви знаєте, що проходить.